Michalina Malinowska i Ewa Kłosowicz, kolejny duet w grupie Andrzeja. Dziewczyny się spodziewały, że będą razem?
Raczej nie.
Nie, myślałam raczej o mężczyźnie. <laughs>
Aha, czyli zaskoczenie.
No pewnie.
Tak miało być.
No i jest.
Słyszałaś Michalinę, jak śpiewa?
Nie, jeszcze nie słyszałam. Jeszcze nie widziałam jej w telewizji.
A ty słyszałaś Ewę?
Słyszałam Ewę.
I jakie są Ewy atuty?
Śpiewa przede wszystkim bardzo dobrze, bardzo emocjonalnie. No i z przyjemnością się jej słucha.
Dlaczego wygrasz?
Dlaczego wygram? Bo jestem najlepsza.
Bo jesteś najlepsza. Dlaczego ty wygrasz?
Bo też jestem najlepsza.
<laughs> No dobrze, dziewczyny, powodzenia życzę w takim razie.
Dzięki.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.